Niech będzie odpalony. Witam Was jak zwykle bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku, jak w tytule, będzie o jednej z metod przenoszenia napędu ze skrzyni biegów na tylne koło w motocyklu. Będzie o tym, jak to jest zbudowane, eksploatacji, wadach, zaletach itd., itd. Czołówka i lecimy z tematem. Pas napędowy, bo to o nim będzie dzisiaj mowa, jest obok kardana oraz łańcucha jedną z trzech najbardziej popularnych metod przenoszenia napędu ze skrzyni biegów na tylne koło w motocyklu. Jednak z tych trzech metod jest chyba jednak najrzadziej używany. Konstrukcyjnie to rozwiązanie jest najbardziej zbliżone do łańcucha. Tam mamy również zębatkę tylną, przednią i łańcuch. A tutaj mamy koło pasowe przednie, tylne oraz pas napędowy. Ale jak to wygląda? Zobaczcie już na innym materiale. Jednak wcześniej poproszę Was o łapkę w górę oraz zasubskrybowanie mojego kanału.
Na przykładzie tutaj tego Sportsterka mogę Wam doskonale pokazać, jak zbudowane jest przeniesienie napędu za pomocą pasa. Jak wspomniałem, jest to bardzo podobna konstrukcja do łańcucha i tutaj pod deklem na wysokości skrzyni biegów mamy koło pasowe zdawcze. Tutaj widać fragment pasa, widać go również tam na dole. Widać też, że pas jest dosyć szczelnie obudowany, ma osłonę na dole, tutaj osłonę na górze, tak żeby koło pasowe było również osłonięte. Dalej przechodząc do tyłu mamy właśnie koło pasowe, które jest przykręcone bezpośrednio do obręczy koła i tutaj widać również regulację na wysokości osi, śrubę regulacyjną, bo pas oczywiście musi być napięty w odpowiedni sposób, musi mieć odpowiedni luz.
A jakie są zalety takiego sposobu przeniesienia napędu? Pas napędowy, jego konstrukcja jest bardzo lekka. Motocykl nie ma więc zbędnych kilogramów. Bardzo istotną zaletą jest również to, że jest on prawie bezobsługowy i zaglądać do niego trzeba na pewno dużo, dużo rzadziej niż na przykład do łańcucha.
Również ma dużo mniej elementów niż na przykład w kardanie, więc jest dużo mniej rzeczy, które potencjalnie mogą się po prostu zepsuć lub naturalnie zużyć. Dlaczego więc, mimo takich poważnych zalet, pas jest tak rzadko spotykany w motocyklach? Otóż oprócz tego, że jest bezobsługowy i nie ma się tam co zepsuć, ma jednak swoje poważne wady. A największą z nich jest duża podatność na uszkodzenia mechaniczne. Dlatego właśnie, tak jak widzieliście, ma on bardzo rozbudowane osłony, tak żeby nic nie dostało się, albo żeby zminimalizować możliwość dostania się jakiegoś, nie wiem, kamienia, gałęzi, kawałku szkła czy czegokolwiek pomiędzy koło pasowe a sam pas. Również dlatego nie jest on praktycznie stosowany w motocyklach, które są zaprojektowane, że tak powiem, do tego, żeby zjechać z asfaltu. Najczęściej spotykamy go w chopperach, cruiserach i temu podobnych szosowych maszynach. Nigdy nie ma go w enduro czy też w ADV-ach. Również jego wadą jest to, że bardzo trudno jest tam zmienić przełożenia, co dyskwalifikuje takie rozwiązanie, jeżeli chodzi o sport motocyklowy.
Aby powiedzieć Wam parę słów o sprawdzaniu, eksploatacji pasa, pozwoliłem sobie zdjąć tą osłonę górną tutaj, żeby było cokolwiek widać. Możemy teraz zaobserwować, zobaczyć, jak wygląda koło pasowe. Przy okazji można ocenić stan jego tutaj, czy te rowki, czy te wyżłobienia nie mają jakichś bruzd, nie mają jakichś śladów uszkodzeń, czy nie są nadmiernie wytarte. Przy okazji możemy się przyjrzeć też samemu pasowi, tutaj zarówno z boku, zobaczyć, jak wygląda, w jakim stanie jest ten oplot, w jakim stanie są zęby, czy nie są jakieś poharatane, pouszkadzane, bo jakieś dziury, tutaj ubytki mogą kwalifikować już pas do wymiany. Również możemy sprawdzić naciąg tego pasa. Tutaj do tego to służy takie oczko, przy którym jest skala. Naciąg pasa sprawdza się troszkę inaczej niż łańcuch. Nie jest to jego luz między górnym a dolnym położeniem. Trzeba mieć do tego specjalne urządzenie, które tutaj ma sprężynę i naciska z odpowiednią siłą. I kontrola pasa polega na tym, że trzeba przyłożyć do pasa, tylko że od dołu tam bliżej tego oczka trzeba przyłożyć to urządzenie, wcisnąć z odpowiednią siłą I producent podaje, jakie powinno być ugięcie pasa przy tej właśnie sile. Ono bywa różne, jest zależne między innymi od tego, jak długi jest pas, od konstrukcji wahacza i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest uniwersalna rzecz, ten luz może być różny. Jednak zdaję sobie sprawę, że pewnie większość z Was ani nie widziała takiego urządzenia, ani tym bardziej go nie ma. Jest sposób na to, aby bez tego domowym sposobem sprawdzić naciąg pasa. Co prawda nie jest to super idealny sposób, ale żeby ani nie naciągnąć go za bardzo, ani nie był za bardzo luźny, to trzeba spróbować go przekręcić. On powinien z trudem, ale powinien dać się przekręcić tak do kąta prostego. Ten pas zresztą daje się przekręcić dużo dalej i to z wielką łatwością, więc moim zdaniem on jest za luźny. Będę to później dokładnie sprawdzał. I no, kiedy sprawdzać ten naciąg, sprawdzać luz tego pasa? Praktycznie zawsze wtedy, kiedy demontujemy tylne koło. W bardzo niewielu modelach da się zrobić tak, żeby wyjąć tylną oś i później ją założyć bez poluzowania tego napinacza tutaj pasa. Zazwyczaj trzeba go po prostu poluźnić, żeby można było łatwo i bez oporów wyjąć, a później jeszcze włożyć oś. Więc jeżeli ściągamy tylne koło, na przykład do wymiany opony, to z dużym prawdopodobieństwem będzie później konieczna regulacja pasa, jego odpowiednie naciągnięcie. I trzeba pamiętać o tym, że oprócz tego, żeby miał on odpowiedni luz, to musi być ustawiony idealnie prosto. Jak sobie zajrzymy wzdłuż jego linii, on musi tam po prostu pasować do koła pasowego zdawczego. Również tutaj na tym tylnym kole widzicie może, że są delikatne odstępy między bokami koła pasowego a samym pasem. Jeżeli koło nie szłoby w osi, byłoby trochę przekoszone. Pas mógłby bokiem szorować z jednej lub z drugiej strony. Wtedy bardzo szybko się zużyje. Może również nie celować dokładnie wtedy w zębatkę zdawczą. Może dochodzić do tego na przykład, że będzie ocierał tutaj o kawałek tego dekla, co też bardzo, bardzo szybko go zniszczy. Także trzeba poświęcić bardzo dużo uwagi temu, żeby pas był ustawiony idealnie. To on nie wybacza błędów tak jak pewne błędy wybacza łańcuch, pas nie. Zawsze musi być ustawiony bardzo dobrze i bardzo precyzyjnie.
Warto pamiętać o tym, że pas napędowy nie jest wieczny i trzeba go po prostu co jakiś czas wymienić na nowy. Producenci zazwyczaj określają żywotność pasa jako przebieg, który może on po prostu zrobić. I najczęściej jest to między powiedzmy 30 a 50 tysięcy kilometrów. Oczywiście różnie w zależności od producenta czy modelu motocykla. Z pasem napędowym jest bardzo podobnie jak z paskiem rozrządu w aucie. Po prostu po danym przebiegu ryzyko jego uszkodzenia bardzo wzrasta, więc trzeba go po prostu wymienić. I pamiętać należy również, że koła pasowe też w pewnym stopniu się zużywają. Może na przykład, nie wiem, czy to zejść z nich chrom, czy jeżeli są aluminiowe, to po prostu po jakimś czasie się wypracują i te zagłębienia nie będą już idealnie pasować do wypustków w pasie. Tak więc powiedzmy co drugą, co trzecią wymianę pasa warto również pomyśleć o wymianie kół pasowych. Niestety koła pasowe są już dosyć drogie. Tak więc jeżeli na przykład zastanawiacie się nad kupieniem używki, która jest napędzana pasem, przed zakupem warto sprawdzić dobrze, przyjrzeć się temu elementowi, czy nie będą oprócz samego pasa w niedługim czasie do wymiany koła pasowe. W dzisiejszym filmie celowo nie wspomniałem ani słowa o pasie napędowym, który mamy w skuterze. Jest to zupełnie inny pas, który oprócz przeniesienia napędu pełni również inne funkcje. Tak więc jest to zupełnie inny temat i nie wykluczam, że poświęcę mu osobny odcinek. Tymczasem przypominam, żebyście jakiekolwiek uwagi czy pytania pisali mi w komentarzach. Gorąco do tego zachęcam. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.